Cześć, cześć moje wilczki, to kolejny odcinek na moim kanale Wilczureek. To my jesteśmy w jakimś dziwnym więzieniu. Gdzie ja jestem? A z nami...
Cześć, wow.
O, piesek! Co ty tu robisz?
Zatwierdzam cię
W więzieniu?
więźniem, no.
Aha.
O, szybko! Uciekamy!
Co to? O, co jest?
Uciekamy! Co to jest?
Ty, możemy...
Aaaa! Przez ciebie cała spadłam.
Myślałem, że to jest normalne. Widzowie, dzisiaj gramy w taką grę. Co to? Nie mogę tutaj... O, dźwignia!
Nie, dźwignia mało co ja potem się wspinam.
Dobra, no nie. Dobra, idziemy.
O, matko, bym tu... Czekaj, zobaczmy.
Dobra, musimy jakoś to wymierzyć. No i...
Skacz, ty musisz skakać.
Papa. Dobra, ja mam taki sposób, widzowie.
A tu się bokiem można przejść, to jest głupie trochę.
No.
Bo z tego więzienia można łatwo wyjść. Unia.
I mamy checkpoint, widzowie, mamy checkpoint.
Może to leć!
O!
Ej, rozwaliłeś beczki?
Nie.
Ty nie rozwaliłeś beczek, spadaj.
Nie, po co? Ja mam tutaj dzbany.
Tak? Aha.
Tu wie. Szybko, piesek, chodź, chodź.
Czekaj, bo to tonie podobno, no. Bo ja tamte rozwaliłam, a ty tamtych nie rozwaliłeś, a więc to dlatego wszystko.
Szybko, dawaj. Ja nie rozwalam beczek.
Dzbanki, tam były dzbanki takie jakby wiadro. Wiesz?
No. Dawaj, chodź po drabinie. Chyba że nie umiesz.
Umiem wchodzić, człowieku, przecież tu każdy umie wchodzić po drabinie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde.
O nie, to się zapada. A ty gdzie jesteś? Nie, o.
No bo to się zapada.
A ty gdzie jesteś?
Ja tu na... O!
Widzę cię, piesek.
O! Wpadłam tu w pułapkę.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Jesteśmy obok siebie, więc mogę pokazać, gdzie jestem.
O kurczę, co ty... Weź ty się tam.
Aaaa! Nie mogę, muszę spaść do lawy.
No to spadnij. Nie, piesek.
Ja tak bardzo nie chciałam.
No ale musiałaś, musiałaś.
Musiałam, to jest jedyna zatwierdza, którą tutaj spotkałam.
Dawaj, pies.
O nie, tu się łamią deski.
Dawaj, piesek, dawaj, dawaj, dawaj.
Okropnie, jak się... Ej, tam jest drabina. Tam jesteś ty?
Ja tu skaczę.
Jakby co, to ja cię nie widzę.
Coś ty zrobiła.
Dobra, cicho!
Dobra, widzowie, będziemy cicho.
Bądź cicho.
Będziemy cicho, ona musi to przejść.
Ja to słyszę.
Dobra, widzowie, widzimy się zaraz, jak ona to przejdzie. Widzowie, piesek już przeszedł. Oczywiście tutaj jest...
Rozwalam dzbany.
Ja już nie mam dzbanów.
Idziemy szybko, dobra.
Jestem, dobra.
Tak.
Tutaj to rozwalę, następne rozwalić.
Lecimy, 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 lecimy. Ja nie rozwalam. Nie! Ja przecież ja tego nie dotknąłem.
Dobra, ja przeszłam to za pierwszym razem, a ty co? Tym razem ty nie możesz tego przejść.
Ja umiem.
Ej, bo ty masz szalik, tobie został i włosy, a mi została bluzeczka z pieskiem i też...
Ty, a gdzie ty jesteś?
No tu, skaczę.
Gdzie?
Tyś mi omi... On naprawdę zabija?
Ty, gdzie ty jesteś?
On zabija!
A! A! Musimy na niego głowę skoczyć.
Zabił mnie!
A gdzie ty jesteś?
No zabił mnie dzbanek.
Ciebie tutaj nie ma. No ale ciebie tutaj nie ma.
No bo...
Nie byłaś przy tym rycerzu.
No byłam.
Ja ciebie nie widziałam.
Ty miałeś takie same lagi, tak jak ja. Czyli, że nie widzimy tego, czyli że jest idealnego stylu.
Nie wiem, no chodź już.
Jest! Nie mam ochroniarza!
A, przyjdziesz?
No idę do pola.
O. Dobra, musimy wybrać, widzowie, jakąś skrzynkę, ale którą? Musimy poczekać na pieska.
Jaka tam jest skrzynia?
Właśnie są 4 skrzynie. Którą wybieramy?
LP, pamiętam, ja kiedyś to chyba grałam i tutaj jest kurczak podobno.
Ja wybieram tą. Nie wiem, ale ja wybieram tą. Dobra. Ty wybieraj tamtą kurczakową.
Kurczakowy czy kurczak pamiętam, musiałam skoczyć.
O nie, ona mnie! No nie! Ona mnie zjadła!
Jestem kurczakiem!
Ja też chcę być kurczakiem.
No to idź.
Kurczak? Jestem kurczakiem. Dobra, którą skrzynkę wybieramy?
No idziemy. Którą skrzynię?
Nie wiem, ja wybieram tą.
Dobra?
O, co się stało? Ty, to jest pusta skrzynia.
To dobrze, ja też wygrałam przynajmniej.
To była pusta skrzynia.
Czekaj, ja sobie muszę otworzyć jeszcze.
Ale co ty wzięłaś? Tam była pusta skrzynia.
No.
Ty, no ja nic nie mogę wziąć.
Ale czemu ja się nie przy...
O, mam żółty klucz.
O nie, zjadł mnie ten.
Kto cię zjadł? O.
A ty gdzie jesteś ogólnie?
Ja jestem kurczokiem.
Ja też jestem kurczakiem. O, ty jesteś tu. No i... O, jest przejście odblokowane.
Jesteś?
No jestem, tylko czekaj, gdzieś sklepszoki.
To ty?
No, skaczę.
Skocz. O, dobra.
Ej, bo ktoś nie kliknął kurczako! I myślę, że to jest takie za darmo. Naprawdę? To było?
Kurczę, nie mam już kurczaka.
Ja też nie mam. Ale sobie wezmę kurczaka.
A ja nie już tam.
Czemu?
Ja nie lubię być kurczakiem, tylko przegrywam. Dobra. Muszę się skupić teraz. Nie mogę nadepnąć na tą linię. Dobrze, nie nadepnąłem. A ty?
Nie nadepnąłem.
A bo ty jesteś nadal tym kurczakiem.
Dawaj, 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 lecimy, lecimy. Widzowie, zostawicie sub.
Pod górę. Dobrze, że pod górę mogą iść kurczaki.
Widzowie, zostawicie suba i łapeczki do góry. Tak, zostawicie.
Ej, bo jak ja chodzę do góry, to się... Czekaj, bo ja się zaklinowałam w tej drabinie.
Dzisiaj pod tym odcinkiem mają być dwie łapeczki do góry. Dacie radę? Dacie radę?
Czekaj tu chwilę, bo ja się zaklinowałam w drabinie, musiałam zejść jako kurczak.
Dacie radę! Chodź, bo widzowie muszą zostawić dwie łapeczki do góry
O, dla mnie, dla mnie. Ja jestem takim słodkim kurczaczkiem. Dla mnie zostawcie łapkę w górę.
i ma być dwie pod tym odcinkiem.
Ej, ty, bo jak ja skaczę, to ja latam.
Tak?
Tak, bo mi skrzydła się tak ruszają.
A ja nie widzę, żeby ci się ruszały.
Patrz. No.
No skocz jeszcze raz. Nie wiem, albo jestem...
Ja to widziałam.
Nie!
O nie!
Czekaj, jeszcze raz. O kurczę!
Nie! Nie!
Dobra.
O dobra! Jako kurczak mnie nie zabijesz!
Skocz jeszcze raz, skocz jeszcze raz.
Brawo!
Jeszcze raz skocz!
Czekaj, muszę iść na schody, bo on łapie.
Dobra, no.
No.
No skocz!
No skaczę, czekaj.
No skocz! Nie wiem, leciutkie widziałem, no ale dobra. Teraz musimy to odblokować. Pociągnij! Dobra. Pociągnąłem szybko.
Ech.
Szybko tam spadamy, zanim ktoś podciągnie.
To szybko?
Dobra. Eee, żołnierz! Eee, kolejny!
Żołnierz! Kolejny!
Kolejny! Ja już mam trzy. Trzy tam były.
Ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję, ja żyję.
Ja też żyję. Dobra, teraz idziemy tutaj.
Dobra, czekaj.
Dobra. Siup. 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 Nie!
Złapała mnie i teraz nie będę kurczaczkiem, ale nadal zostawcie takiego pięknego czerwonego subika i taką piękną łapkę niebieską.
Właśnie, zostawcie.
I kurde, bo ty wpadłeś i się zamknęło i myślałam, że ja też się tam dostanę. Nie, no i się nie.
No nie, no przecież tego nie dotknąłem.
Więc to jest takie trochę skomplikowane.
Dobra, ja muszę tutaj. Dobra. Tutaj. Dobra, ja przeszłem. Ja jestem.
Gdzie jesteś? Ej, bo mi się zbagowałeś i cały czas lewitowałeś nade mną.
No. Tak? No dobra, no chodź.
Ja już nie będę rozwalać tych domów.
Ja też.
To jest trochę nudne.
Dobra, dawaj, idziemy, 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 dobra, jesteśmy. Dobra.
Klikamy checkpoint wilczurek.
O nie, kolejny rycerz.
Checkpoint wilczurowy. O nie, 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 nie.
Siup.
Kurde no. A gdzie to trzeba przejść?
Jeju, no.
Tam.
Chodź tu.
Idę, jestem przed rycerzem. Ej, u mnie jest. Chodź ty tu.
Dobra, idziemy. Siup.
Dobra, i drabinka. Ej, zapomniałam, że tutaj jest...
Siup, idziemy.
Trzeba było jeszcze skoczyć, a ja nie skoczyłam.
Siup, siup.
Tak tędy.
No gdzie ty znowu jesteś?
No bo ja jestem na tym, na wyłamanym
Nie umiesz speedrunować.
Speedrun?
O kurczę, ja źle zrobiłem.
I co?
Dobra. <laughs> Jak się dostałem. No chodź. Udało ci się, udało ci się, dobra.
No to chodźmy.
Oj. O, dobra. Nie wytrzymam, dobra.
Czy tu są takie laserki?
Chyba tak, nie możemy na to nadepnąć.
Wow, wow.
Siup, siup. Dobra.
Co się stanie, jeśli nadepniemy? Ja lepiej nie chcę już nadepnąć.
No co ty zrobiłaś?
Nadepnęłam?
A ja do ciebie podtrzymałem. Dobra.
<laughs> No ty to dotknął i ja spadłam przez niego.
Siup, siup. Ej, chodź na chwilę tutaj. No chodź, musisz to przejść.
Nie. Bo ty to dotkniesz.
Nie dotknę, chodź, musisz to przejść.
Przecież wiem. No ty idź.
No. Dobra. Poszłem troszeczkę. No chodź no.
No idź.
No nie bój się mnie.
Tak.
No nie, nie zdążyłem. No ty, typek. To chyba typek albo ty.
Dobrze, że ja przeżyłam! Ja nawet nie zdążyłam wejść. Więc to nie ja.
Ja nie mogę.
To typek.
No kurczę. Nie wytrzymam, widzowie.
Kibicuję ci!
Siup. Dobra, siup.
Dajesz sobie radę, dajesz sobie radę, dajesz!
Siup. Dobra, przeszłem.
Wilczureek, wreszcie dałeś sobie radę. Parkurito.
Siup, dobra.
Może być tak nieśmieszne.
Ja lubię parkourito. Ja uwielbiam parkourito.
Parkurito. Ty lubisz parkurito. Witto może.
Jestem w tym najlepszy.
A może ty lubisz witto, nie ritto?
No.
Parkurito.
Wisto, gdzie ty jesteś? Czy ty jesteś tam? Jak ty jesteś daleko, widzowie.
No bo ty się jakoś tak szybciłeś tempo.
No szybszy.
Ja nie umiem klikać win. Win, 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 win.
Jestem szybki.
Jesteśmy obok siebie, więc może mnie trochę głośniej słychać.
Tak, no dawaj, dawaj, dawaj!
Uhu. Uhu. Drabina, mam tu wejść?
No, oczywiście.
Ju, lecimy.
I lecimy tutaj.
Checkpoint.
Bierz checkpointa i lecimy dalej. To.
Co to? To i trzeba po tym iść? A czemu?
Po czym? A poczekaj, bo tam było coś takiego, co... Nie wiem, widzowie. Kiedyś było takie coś.
Ja pamiętam, kiedyś chyba w to graliśmy razem.
Ty!
Co jest?
Ja się przedostałem wyżej.
Ja też dałam tak wyżej, mi się zdało.
Siup.
Ja pamiętam, my to kiedyś graliśmy jeszcze.
Ty, no co jest?
No i tutaj właśnie ja nie mogłam tego przejść, pamiętasz?
I co? Ty, a dlaczego? Co tu się dzieje? Aha, bo jak spadam, to wszyscy spadają. <laughs> Pokinął.
No weź, nie bądź taki.
To ty taka nie bądź, bo wcześniej przez ciebie zginąłem.
No nie, bo ja akurat nie spadłam. Ty poszłeś zobaczyć i ja nie spadłam.
No, zabiłaś mnie!
No co jest? No nie zabiłam cię, stałam na tym.
Ja nie mogę.
O nie, teraz będzie dziewczyna, będzie trudniej. O wiele razy trudniej.
Siup, siup. No co jest?
Co jest?
To ty?
Nie. Kurde, ta dziewczyna też nie umie parkurów?
Ja nie mogę, a ja chciałam na spokojnie to przejść.
Na spokojnie.
No. No co jest?
Co jest?
Jakie głupie.
Ja stałam na desce.
A ja na tym kamieniu, dobra. My musimy być szybciej od tej dziewczyny.
Właśnie, niech ta dziewczyna sobie tam przechodzi.
Siup. Dobra, ja przeszłem.
Przyszłeś? To bardzo dobrze, bo ja jeszcze w drodze.
Ja nie mogę. A nie, myślałam, że już ten. Szybko.
Myślałeś, że co ty?
Że już zginęłaś.
Nie! Ta dziewczyna!
No dawaj, no przechodź.
Ja nie chcę, żeby ta dziewczyna tylko spadła znowu. Prawda, ta dziewczyna...
Nie wytrzymam, tym razem ty.
No, ale ja się tylko zablokowałam tam na górze. Ja nic nie robiłam.
No ale ta dziewczyna już dawno przeszła.
To nie wiem.
Jeju, no.
O, zapomnieliśmy powiedzieć jeszcze coś widzom, żeby pisali komentarze.
<laughs> To ja. <laughs>
No.
Hihi.
Jesteś tu gdzie ja? Czy gdzie ty jesteś?
Pod tobą. Pod. Nie.
Czy mam teraz zrobić tak specjalnie, żebyś ty spadł?
Już nie możesz. <laughs>
Kurde, uciekłeś mi. Czekaj, ja zrobię taki rozpędzik.
Dawaj.
Przecież daję.
Dobra. Dał radę piesek.
Ej, co to jest za woda?
Nie wiem.
Ej, uwaga, bo tu checkpointa nie było!
Oj, tam idziemy do... O, jakiejś twarzy.
Ej, mi się to z kimś wydaje.
Idziemy do jakiejś twarzy.
Na dół! Fajne schody.
A już nie ma schodów. Dobra.
Co tu?
Przyjdziemy się łódką.
Jakieś tratwy? Czekaj, tu checkpoint.
Chodź koło mnie.
A gdzie ty?
No, jestem na tratwie. A gdzie ty? A, tu jesteś, dobra. Chodź. Usiądnij.
A gdzie ty jesteś tu u mnie? Zablokowałeś się.
Ja jestem na tratwie.
No, na tratwie. A u mnie się przez chwilę tylko zablokowałeś. Usiąść mam?
No.
Tylko nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie, nie ruszaj, nie rób, nie rób.
Siup.
To jest takie fioletowe morze.
No.
Nie, uważaj!
Lecimy, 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 lecimy.
Nasz ten!
To nie ja kieruję.
Jak to?
To samo się kieruje.
Aaaa!
Uuu, no głupia tratwa, dlaczego?
Nie zginęłam.
Niestety. No ale dobra, widzowie. Mamy dalej.
Ja nie zginęłam!
Wsiadaj. Jak nie?
Ja jestem pod czymś.
Aha.
Dobra, czekaj, ja wejdę w Czerwone Morze, to jest taki wodospad, ja widzę.
Ja już pojechałem.
No tak, ale ja nic tutaj nie widzę. Co jest?
Co ci się stało?
Nie wiem.
Ła, ja przeszłem!
A ja nie.
Dobra, bo pieskowi się, widzowie, coś stało. Więc my się widzimy w następnych odcinkach. Pa, pa!
Pa, pa. Naprawdę.